Witam wszystkich ponownie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Dziś mam dla Was absolutny hit na imprezę. Warstwowa sałatka z tuńczykiem, podana w oryginalny sposób. Przypomina słynną sałatkę leśna polana, ale jest z tuńczykiem, więc jest nieco inna. Myślę, że zachwyci wszystkich gości na imprezie. Musicie ją koniecznie zrobić. Nowych widzów witam i zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Zapraszam na film. Dokładną listę składników i przepis znajdziecie również na moim blogu. Link pod filmem. Wszystkie składniki już są przygotowane i drobno pokrojone. No i co my tu mamy? Mamy ogórek kiszony, pokrojony, czerwoną cebulę, tuńczyk w sosie własnym, jedna puszka, jajka pokrojone, ale pamiętajcie, aby dwa jeszcze odstawić. Ser żółty starty na tarce o grubych oczkach, jest szczypiorek, oczywiście majonez wymieszany ze śmietaną, sól, pieprz, no i będziemy jeszcze potrzebować ryż, którego tutaj nie ma, ale już mi się gotuje i będę go gotować piętnaście minut. I to są te dwa jajka, które odstawiłam. Przygotowujemy sobie teraz naczynie, w którym będziemy wypełniać naszą sałatkę. Ja akurat mam garnek, ponieważ właśnie taka objętość mi odpowiadała, więc tutaj musicie sobie objętość dobrać jaką chcecie, ale pamiętajcie, aby nie było to zbyt dużo. No i wykładam folię spożywczą bardzo dobrze i dokładnie na samo dno. I tutaj mam właśnie te jajka dwa, które odstawiłam na samym początku i układam je równomiernie po całej powierzchni właśnie naszego naczynia. A następnie dodaję sól, pieprz oraz szczypiorek. Staram się, aby był on również wypełniony właśnie w szczelinach. I bierzemy teraz majonez wymieszany właśnie ze śmietaną i rozprowadzamy po całej powierzchni. Oczywiście nie używamy całego majonezu, chodzi tylko o to, aby pokryła właśnie nasze składniki. I kiedy rozprowadzimy, będziemy układać kolejno następne warstwy. U mnie będzie to ogórek kiszony. Rozprowadzam po całej powierzchni. Na ogórek kiszony wykładamy ugotowany ryż. Oczywiście ryż jest już schłodzony. Rozprowadzam po całej powierzchni mojej sałatki.
A następnie dodaję sól oraz pieprz. Wykładam kolejną warstwę. Jest to czerwona cebulka. Również rozprowadzam dokładnie. Można delikatnie dociskać właśnie każdą warstwę naszej sałatki, aby później bardzo dobrze się ona trzymała, więc myślę, że to też jest bardzo istotna sprawa. Wykładam około dwie trzy łyżki majonezu połączonego ze śmietaną, również rozprowadzam po całej powierzchni, a następnie wykładam mój tuńczyk. W tym momencie dodaję również sól i pieprz, no i wykładam jajka, delikatnie dociskając do sałatki. Również dodaję sól i pieprz. Na koniec dajemy ser żółty i smarujemy ostatnią warstwę majonezem. I tak przygotowaną sałatkę zamykamy szczelnie w naszej folii i musimy odstawić najlepiej na całą noc do lodówki, aby wszystkie smaki się bardzo dobrze przegryzły i połączyły. Minęła noc, sałatka jest bardzo mocno i porządnie schłodzona i mam przygotowany talerz, na którym będę właśnie ją wykładać, więc od razu niech będzie to ten talerz, na którym ona już do końca pozostanie. No i delikatnie, szybkim ruchem przełożyłam sałatkę. Oczywiście nic się nie zepsuło, popatrzcie, wszystko się bardzo fajnie trzyma, więc jestem przekonana i Wam się będzie trzymało. Musicie tylko właśnie użyć takie same składniki jak ja, czyli takie, które nie puszczają wody. I nasza sałatka jest gotowa. Bardzo fajnie się prezentuje, super wygląda. Ja Wam serdecznie ten przepis polecam, jest sprawdzony, robi naprawdę furorę na każdej imprezie, a sałatkę z tuńczykiem prawie każdy lubi. I to jest wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Jeśli tak, proszę o łapki w górę, a jeśli nie subskrybujecie jeszcze mojego kanału, zachęcam do subskrypcji. Pozdrawiam!